I dzień dobry bardzo na kanale CryptoMachine. Apokalipsa, atak zombie, korona, panika. Co jeszcze mogę dodać? Ogólnie jeden wielki chaos, zamęt, dezinformacja. W telewizji lecą głupoty i ogólnie naprawdę kosmos, dużo, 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 dużo rzeczy, dużo informacji, dużo wszystkiego. I w tym wszystkim jedną rzecz, którą można tutaj na pewno wyłowić, to jest to, że masz czas. Na pewno masz więcej czasu, prawdopodobnie na dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent, tak, masz więcej czasu. Jest to po prostu w tym momencie wymuszone totalnie z góry. Wiele osób naprawdę przechodzi teraz bardzo trudny okres, a dokładnie prawdopodobnie się z nim zmierzy. Nie będę tu wchodził ogólnie, nie będę, nie chcę zgłębiać za bardzo specjalnie tutaj tego, co się tak naprawdę dzieje. Jedno, co tutaj jest pewne, to jest to, że oczywiście w mojej opinii, tak, tak jak ten cały kanał, to co tutaj proponuję i tak dalej, to jest wszystko i tylko i wyłącznie mój punkt widzenia. Nie musisz się absolutnie z nim zgadzać. Bardziej też chodzi mi tutaj o to, aby w pewien sposób jakby skłonić cię do popatrzenia z innej perspektywy na pewne rzeczy, ponieważ tak jak ja, tak również ty, każdy z nas ma ograniczoną percepcję, tak? I tak samo jak do tej sytuacji, która obecnie, której obecnie doświadczamy, jedno, co tutaj jest pewne, obiektywizm jest praktycznie tutaj niemożliwy. Jest to wszystko strasznie wymieszane. Jest bardzo, to jest wojna psychologiczna, wojna po prostu dezinformacji i tutaj co osoba, to jest opinia. Jedno, czego tu możemy być pewni, to jest to, że no jednak zbliżamy się do tego resetu, tak? I pewne rzeczy no, już się dzieją. I jedno też, co jest pewne, to warto się do tego przygotować. Nie ma sensu tutaj, okej, no pewnie będą jakieś tam osoby, tak, jednostki, które będą oglądać całymi dniami na przykład Netflix, tak, czy będą grać w gry, czy będą po prostu chlać. No, różne są rozwiązania, <laughs> różne są powiedzmy strategie działania. <laughs> Natomiast w mojej opinii lepiej się przygotować, lepiej wykonać tutaj kilka takich ruchów, tym bardziej, że zbliża nam się halving. Nigdy nie mieliśmy takiej sytuacji, w której moment, kiedy następuje halving, tak, czyli podział bitcoina, który następuje co cztery lata. Nie mieliśmy takiej sytuacji, że teraz nakłada nam się korona, która lata sobie po świecie, tak, i jednocześnie, która jest de facto jakby tłem pod cały ten kryzys i no jest to ciekawie połączone. Nie mieliśmy nigdy takiej sytuacji. Tak jak powiedziałem, nie będę tu wnikał, ponieważ wiem o tym, że każdy z Was, każdy, ty masz inne podejście do tego, ja mam inne. Natomiast jeżeli połączymy sobie pewne kropki, Jedno, co tutaj właśnie jest, myślę, istotnym elementem, to jest to, że lepiej jest działać, lepiej jest wykonywać pewne ruchy, lepiej się przygotować, lepiej zapobiegać też pewnym rzeczom, niż w tym momencie oczekiwać i powiedzmy oczekiwać na świętego Mikołaja, który w tym roku raczej na sto procent nie przyjdzie. Ok? W ten sposób. Więc teraz tak, tutaj biorąc pod uwagę, pokażę Ci w tym filmie, pokażę Ci, bo chciałbym podsumować kilka projektów, które jeszcze powiedzmy są aktywne, które warto mieć. Przelecimy je po kolei, krok po kroku, każdy projekt. Później finalnie jeszcze pokażę Ci jedną też bardzo fajną rzecz, która akurat teraz, w tej sytuacji, która no, opanowała cały świat, jest najbardziej profitowa, jest najbardziej, powiedzmy, daje największe możliwości właśnie teraz. Właśnie teraz, kiedy jest największa panika, największa dezinformacja, jest największy kocioł, to pozwala, poz-, może Ci pozwolić w tym momencie wyjść zupełnie z innej strony, tak? Bo po tej całej sytuacji będziemy mieć po prostu osoby, które totalnie ten system rozerwie i zostaną też te osoby, które będą... To jest ta szansa, która się pojawia, no powiem Wam tak, no ten super kryzys, jak oni nazywają, jest porównywany do kryzysu, który właśnie był w tysiąc dziewięćset siedemnastym, tak? Jeżeli tu pomyliłem się troszkę z datą, no to ewentualnie mnie skoryguj tutaj pod, pod filmem. Natomiast było to około stu lat temu, więc jeżeli to okaże się faktem, myślę, że warto tutaj się przygotować i warto wykorzystać tutaj przede wszystkim jeden element, którego nie mieli nasi, powiedzmy, nie wiem, tam i przodkowie, i poprzednicy, i tak dalej, i tak dalej, internet. Tego oni nie mieli, my to mamy. Także znowu po raz kolejny, kolejny nowy element, tak, który tutaj się pojawia. Ogólnie jak to zmiksujemy, no to mamy tak, internet, bitcoina, kryptowaluty, tak, koronę i kryzys. No jest to bardzo ciekawy miks. Ale dobra, lecimy po kolei z tematem, żeby tutaj też nie wchodzić za bardzo w to. Ok, pierwsza rzecz, wszystkie linki rzecz jasna znajdziesz pod tym filmem. Wskakuj, to są rzeczy ogólnie, które robisz dosłownie w kilka minut. Warto to zrobić. Nigdy do końca nie wiadomo, co wypali, co nie wypali, natomiast te projekty, które ja Wam pokażę, niektóre są bardziej, mają większe prawdopodobieństwo, że zadziałają, inne z kolei troszeczkę oczywiście mniejsze, to jest statystyka. Ok, to nie wszystko zadziała, biorąc pod uwagę też obecną sytuację, tu naprawdę może się wydarzyć dużo rzeczy, których nikt totalnie nie przewidzi. Z prostej przyczyny, nikt nie ma szklanej kuli. Ok, Morpher, którego warto mieć w tym momencie, trzydzieści dolarów, jak dostałem maila ostatnio, nadal się wyświetla trzydzieści. Natomiast wiem o tym, że dostałem maila, może to jeszcze nie minęło dwadzieścia cztery godziny, czyli moment jak nagrywam ten film, ma tu być piętnaście. Za samo założenie w tym momencie tutaj tylko jakby wejście na listę oczekujących, ok? Czyli podajesz sobie maila, Potwierdzasz tego maila, tyle. Czekamy. Tutaj to jest podobna sytuacja jak z Energy. Jeśli robiłeś Energy, to wiesz, o co kaman, jeżeli nie, no to to jest lista oczekujących, podajesz maila, potwierdzasz go, co jest bardzo ważne i tyle. To wszystko. Ok? Lecimy dalej. Tutaj w tym momencie mamy S T M X, tak? S T M X to jest w tym momencie drop. Wygląda bardzo ciekawie. Link pod tym filmem, klikasz sobie, przerzuca cię na Telegramie, wykonujesz tam poszczególne taski, czyli zadania, te, które chcesz, tych, których nie chcesz, po prostu pomijasz. I tyle. Można tam gdzieś kupić sobie w pre-launchu jakieś tokeny. Ja osobiście tego nie robię, czekam po prostu na rozwój sytuacji, zobaczymy, co tak naprawdę tutaj, powiedzmy, deweloperzy tutaj wymyślą, co zrobią, w jakim kierunku to ogólnie tutaj wszystko poleci. Natomiast jedno, co tutaj mogę powiedzieć, warto to mieć, to też zajmuje dosłownie kilka minut. Tutaj mamy BAVALę. BAVALA również nie mam pojęcia też, w jakim kierunku do końca to pójdzie, natomiast też jak widzisz, podajesz tylko maila, hasło, wpisujesz tą captchę, czyli kod weryfikacyjny, tyle, zakładasz konto, that's all, to wszystko. Także też również dwie trzy minuty, natomiast będziesz na liście, jeżeli projekt wypali, zbierzesz w tym momencie i spijesz z tego śmietankę. Morphera mieliśmy. ECOIN to jest ogólnie bardzo ciekawy projekt, to znaczy bardzo dużo szumu jest wokół niego ostatnio. Zobaczymy też, w jakim kierunku to pójdzie. Jak widzisz, mamy już prawie, prawie dwa miliony użytkowników. Tu ciągle ta liczba idzie do góry, ciągle są jakieś nowe rejestracje. I tutaj znowu, o, nawet widzisz, tutaj znowu tylko i wyłącznie wchodzimy, tylko i wyłącznie właśnie rejestrujemy się. I co jest ciekawe, jest podana informacja na stronie, będziesz to widział po zalogowaniu się już po założeniu konta, że pierwszego kwietnia, pierwszego kwietnia będzie można wypłacić dziesięć procent, dziesięć procent z depozytu, które posiadasz. Ok? Czyli co, co warto? Warto na pewno założyć konto i jeżeli masz możliwość, warto to polecić tam, nie wiem, żonie, dziewczynie, mężowi, chłopakowi, koledze, cioci, znajomemu, bo w tym momencie będziesz miał więcej tych coinów i jeżeli faktycznie dziesięć procent będzie można wypłacić, no to będzie można część skeszować, czyli powiedzmy uzbroić się w większą ilość, powiedzmy w tym momencie czy coina, czy bitcoina, czy cokolwiek innego sobie kupisz w tym momencie za to, tak? Tak? Czy też zostawisz sobie na long term, aby poczekać na tutaj wzrosty, tak, wartości tego coina. Natomiast bardzo prosta sprawa, wystarczy tylko i wyłącznie założyć konto, potwierdzić e-mail, tyle. Warto, warto to mieć. Na dalej. EVARVEST. Również podobna sytuacja jak do Morphera, podajemy tylko maila i wchodzimy na listę oczekujących, czyli tutaj też dajemy czas tutaj chłopakom, dziewczynom, którzy stoją za tym projektem, aby oni robili swoją robotę, czyli jakby to powiedzieć, pracowali dla nas, tak, no bo oni jakby nie było też pracują dla siebie, ale dzielą się z nami, czyli mamy udziały tutaj w tym projekcie. Czyli jeżeli też z kolei pójdzie wszystko w dobrym kierunku, zrobią swoją robotę, możemy mieć w tym bardzo małe cząstkowe udziały, ale będziemy je mieć, tak? Czyli też potencjalnie mamy tutaj możliwość zarobienia. Bitcoin Black. Bitcoin Black działa znowu tak samo, czyli wchodzimy sobie tylko w link, zakładamy konto, potwierdzamy e-mail. Jeżeli chcemy, polecamy, jeżeli nie, to po prostu czekamy tutaj na rozwój, znowu dajemy im czas, żeby sobie działali i tak dalej. Kto wie, być może tutaj też akurat nas bardzo miło zaskoczą i coin zyska na wartości. Jeżeli chodzi oczywiście tutaj, nie tłumaczę tego tak, co dokładnie, czym jest, w jaki sposób działa. Wchodzisz sobie na stronę i tutaj wszystko dokładnie, wszystko dokładnie jesteś w stanie sobie tu wyczytać, sprawdzić. Też chodzi o to, żeby ten film nie trwał nie wiadomo ile. Tutaj tak ekstra, ja to dawałem kiedyś na jednym filmie, tutaj mamy Tezosa, sprawdzałem to. Sprawa jest prosta, podajemy adres Tezos z Binance najlepiej. Jeżeli nie masz Binance, to link znajdziesz pod tym filmem, zakładasz sobie konto, podajesz adres, adres Tezosa, podajesz numer telefonu, tak jak mówię, ja to weryfikowałem. Czasami jest tak, że jak to wpiszesz, to nie zaskoczy i trzeba to po prostu próbować, podchodzić do tego kilka razy. Ale finalnie jak Ci wyjdzie, uda się jakby, nie wiem, czy to się wbije, jeszcze jest jakiś algorytm, który blokuje, jak za dużo ludzi powiedzmy stara się tutaj jakby z tego kranika coś zgarnąć. Natomiast jeżeli Ci się uda, to w tym momencie faktycznie, wiecie co, wiesz co, w ciągu trzydziestu minut do godziny miałem tego Tezosa, pojawił mi się faktycznie tutaj na, na Binance. Więc totalnie za free kranik i można raz, raz na e, kilkanaście godzin bodajże w to kliknąć. Więc jeżeli chcesz, możesz sobie tutaj powiedzmy kapać Tezosem na konto w Binance. Dalej co mamy? To jest giełda Windax. Giełda Windax ma potencjał, bardzo fajnie się reklamują pod kątem bardzo małego, bardzo mały procent, jeżeli chodzi o wykonywanie tutaj transakcji. Czyli zakładasz sobie konto, weryfikujesz maila i w sumie tyle. Warto założyć, ale pod kątem takim na przyszłość, bo być może tutaj oni będą mieć jakieś ciekawe akcje, ciekawe powiedzmy jakieś promocje, więc warto skorzystać, nic nie wpłacamy, chyba że oczywiście tutaj będziesz chciał handlować, tak, i załóżmy interesuje Cię to, bo Binance będzie miał, Binance może mieć większą tak naprawdę prowizję pobierać, w tym momencie Windax będzie pobierał mniejszą, tak, ale to też sobie zweryfikuj, dokładnie sprawdź, e, czy wszystko jest ok, natomiast samo założenie nie niesie ze sobą żadnego ryzyka, natomiast może przynieść też w perspektywie czasu e, możliwości.
Trust Wallet, Trust Wallet to jest ogólnie bardzo fajna akcja, link znajdziesz pod tym filmem, wchodzisz, ściągasz aplikację, podajesz tylko numer telefonu. Trust Wallet bardzo, to znaczy to jest tak, bardzo popularny wallet, na którym możesz przechowywać różnego rodzaju coiny, w tym między innymi właśnie wszystko oparte na R C dwadzieścia, czyli na Ethereum, tak? Czyli wszystkie dropy, które masz, podajesz sobie. Mając taką aplikację na telefonie, podajesz sobie tylko w tym momencie adres E T H i wszystkie dropy ci wpadają w jedno miejsce, masz, to, masz dostęp do telefonu i plus oni w tym momencie rozdają swojego coina, swojego coina z tego, co wyczytałem, jakby te aktualizacje, niektórzy to mają od razu, widzą, od razu widzą te coiny u siebie, natomiast gdzie, gdzie jak wyczytałem to w informacjach, że te coiny będą się pojawiać jakby zawsze na początku kolejnego miesiąca. Więc też tutaj, jeżeli to sobie zrobisz, to nie oczekuj, że się od razu pojawią. Nie wiem, od czego to zależy, dlaczego niektórzy widzą od razu, inni po prostu powiedzmy w późniejszym czasie. Natomiast jedno, co jest pewne tutaj, to jest to, że oni są bardzo wiarygodni, jeżeli chodzi cały, o cały rynek kryptowalut i warto to mieć. Warto to mieć w tym momencie w swoim portfolio. To, co jeszcze chciałbym tutaj Ci pokazać, to jest kolejna rzecz. Jeżeli chciałbyś tutaj być na bieżąco, chciałbyś po prostu brać, być na bieżąco, tak, ze wszystkim, zapraszam Cię do grupy na Facebooku. Link znajdziesz pod tym filmem, wskakujesz i teraz tak też od razu zaznaczam, ja wiem o tym, że tu jest kilka, może nie będę pokazywał, jest kilka takich powiedzmy osób czy awatarów, które są albo nieaktywne, bądź też nie widzę zdjęcia, albo widzę kotki i myszki, no to ja to będę sobie weryfikował w najbliższym czasie i będę usuwał. O co chodzi? Ja chcę po prostu też tutaj widzieć, że wiesz, że mam kontakt z żywą osobą, tak? Nie z kimś, kto się ukrywa gdzieś tam w tle i nie wiem, kim jest, tylko jeżeli tutaj powiedzmy robimy pewne projekty, robimy biznesy, to też chciałbym po prostu wiedzieć, chodzi o tą transparentność, tak? Więc jeżeli chcesz, wbijaj na grupę, będziesz na bieżąco w tym momencie i przede wszystkim będziesz miał kontakt do mnie, będziesz miał kontakt do mnie tutaj bezpośredni na Facebooku. Taką rzecz jeszcze umożliwiam na chwilę obecną, natomiast w perspektywie czasu pewnie to się zmieni. Momencik, tutaj załyczę sobie kawę. Jedna właśnie rzecz, o której mówiłem na samym początku, tak, czyli to, co na chwilę obecną, na dzień dzisiejszy, biorąc pod uwagę całą tą sytuację, która rozrasta się na cały świat, co jest, co przynosi na chwilę obecną, może przynieść potencjalnie, tak, bo tu nie ma żadnej gwarancji, w niczym ogólnie nie ma żadnej gwarancji. To jest trading, to jest albo powiedzmy sam zakup bitcoina, tak i hodlowanie, natomiast teraz z bitcoinem mogą się dziać różne rzeczy, nie będę tu wnikał, nie będę tłumaczył co i jak, bo to też nie o to chodzi, nie w tym filmie na pewno. Natomiast to, co teraz jest bardzo, ale to bardzo w tym momencie profitowe, opłacalne, potencjalnie oczywiście, bo to też zależy od wielu czynników, jak zarządza się swoim ryzykiem w działaniu, to jest właśnie trading. Trading czy na kryptowalutach, czy też trading ogólnie na, powiedzmy, tradycyjnych instrumentach finansowych, tak? Czy to będą pary walutowe, czy na przykład będzie to złoto, czy to będzie, czy to będzie U S trzydzieści, czy innego rodzaju instrumenty finansowe. Przynosi to w tym momencie, może przynieść potencjalnie naj-, dos-, dosyć spory, dosyć spore profity. Natomiast ja tutaj tylko chciałbym Ci ogólnie tak w takim zarysie ująć to, że jeżeli chciałbyś właśnie też między innymi tutaj przede wszystkim w tym podziałać, tak, w tradingu, w tradingu, czy na kryptowalutach, czy na tradycyjnym rynku Forex, zapraszam Cię do kontaktu na priv, napisz do mnie na maila, bądź też odezwij się właśnie, dodaj się do grupy i odezwij się do mnie na Facebooku i ja dokładnie tutaj wszystko Ci przedstawię, w jaki sposób to działa, w jaki sposób to funkcjonuje, ile to kosztuje, w jaki sposób się też zarabia. Jest to w tym momencie właśnie, to jest ten moment, to jest teraz, z tego względu, że taka sytuacja, którą, którą obecnie wszyscy przechodzimy, ona się już nie powtórzy. Pewne okazje, które teraz i w najbliższym czasie się pojawią, już więcej się nie powtórzą. Ten halving, który będzie i następny będzie za cztery lata, tamten kolejny będzie już zupełnie inny, bo będziemy już w zupełnie innym świecie. Zupełnie będzie inna rzeczywistość. To wszystko teraz, co się dzieje, jest, jest po raz pierwszy i po raz ostatni. Od przyglądania się w pewnym momencie, jeżeli nawet powiedzmy będziesz się przyglądał, będziesz się wahał i obudzisz się na, na pewnym etapie, będzie już po prostu za późno. To jest właśnie teraz, ten moment. Dosłownie teraz. Więc jeżeli tutaj chcesz poznać, chcesz dowiedzieć się dokładnie więcej, oprócz oczywiście robienia dropów, tak i tak dalej, ale wejść głębiej w ten temat, wykorzystać tą sytuację, skorzystać z tej sytuacji, żeby przeobrazić tutaj w tym momencie swoje działania, a przede wszystkim tutaj możliwości, jakie niesie ze sobą rynek Forex czy rynek kryptowalut, to zapraszam Cię do kontaktu na priv i dokładnie Ci wszystko wytłumaczę i przedstawię. To by było na tyle w tym filmie. Jeżeli miało to dla Ciebie wartość, łapka w górę, daj suba, aby być na bieżąco. Wszystkie linki znajdziesz pod tym filmem. Mi pozostaje Ci życzyć w tym momencie wysokich naliczeń i do następnego. Cześć!